Dzień dobry wszystkim na kanale Mój, Mój Raj na Filipinach i jesteśmy teraz w górach i, i ten, i właśnie jest rano. Lalin gotuje, robi śniadanko, a my przyjechaliśmy i mówimy sprawdzam, bo nie dość, że mieliśmy tych gości w hotelu u nas i to z Polski, no to jeszcze tutaj się robota ten odbywa. No ta, ta konstrukcyjna, tak? Robimy łącznik pokoju V I P z tym i robimy łazienkę z ciepłym prysznicem, z umywalką. No w ogóle też, też ten y, robię, no ten słupek, co wam mówiłem przy, przy wjeździe, bo jest po prostu za wąski wjazd. Czekajcie, sprawdzę, czy się świeci. Świeci. Świeci się. No zobaczcie sobie, część materiałów tutaj leży. Leży piasek, kamienie, trochę pustaków tutaj, trochę, trochę za mną tam koło pokoju sobie przenieśli już tam, tam w, na dół. No. I ta robota leci jakoś pomalutku. Już bramy nie ma. Jeden słupek jest, kurczę, wywalony. A jak tu przechodzę tutaj, to tak, tak korci mnie, żeby powiedzieć o tym. No. Propozycje, kochani. Dajcie propozycje, bo ich jest, to są, to są słupki w dwóch, dwie linie słupków. No nie, nie, no taki dom, kurczę, tak dwie linie. Ale kurczę, nie idą mi prosto równolegle do działki, tylko idą tak mi, tak i tak skręcają. Ale jest tak jakby linia. Myślałem, żeby wziąć z czterech, zrobić chałupkę, takie, takie, takie te, takie szałasy fajne. I wynajmować z czterech, no to by były cztery filary i szałasik, cztery filary i szałasik. Albo coś, może, może, może się po prostu na winogron, albo na fasolę, na ogórki, no nie wiem. No te, na pomidory chciałem powiedzieć. Chociaż ogórki też wziąłem tak. No nie ma się co śmiać. Patrzcie, kochani, przede mną. Słupek po prostu był za wąski wjazd do nas na posesję. Mało zachęcający. No to już brama jest zdjęta, już wczoraj, wczoraj generalnie. Ta zostanie. Ta za mną zostanie, bo słupek jest ok, ale, ale ta, co ją zdjęli, to jest, to ma, to do, to wypad. I teraz słupek był tu, no tu, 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 tutaj gdzie jest to białe, tak? A jest przesunięty o metr dwadzieścia w tą stronę. No i już stoi. Trzeba tylko zrobić yy, To co się nazywa? Sztalugę? Nie. Stelaż? Kurczę. No to pudełko z, z płyt i zalać. Także to już jest dziura wykopana, nawet głęboko tam jest wkopany, go zalać. A ja wam pokażę, jak ten, jak robią, ale zanim to zrobię, to jeszcze zobaczcie sobie tam, jak chmurki. Na naszej wysokości te chmury są. No te, co nie? Coś, coś, coś pogoda kombinuje. No. Byliśmy już wcześniej po materiału, przywieźliśmy tych materiałów dużo, znaczy przywieźli nam y, tą wywrotkami, tak jak mówiłem, ale, ale to jeszcze za mało, bo teraz się okazuje, jeszcze teraz mamy kupić trochę rzeczy plastikowych, jakieś rury, łączniki, kolanka, jakieś coś tam, no i, i jakieś kable przy okazji, elektryczny, elektryczne jakieś tam, no, no, elektrykę. I, i drewno. I drewno, żeby... On mówi, że trzeba kupić drewno, żeby zrobić te, no, stelaże, formy. Na przykład na, na podest, na, na, na taki stolik, na taką, taką, no, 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 na opieracz, na, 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 na zlew na przykład. Zobaczcie, tutaj mam materiały. No drzwi będą białe tam przychodziły. Pokój już jest, do widzenia. Dobra, dobra. Zaraz wam pokażę. Tutaj sobie materiały trzymam. Płytki już są też. Płytek mam około dwustu. Różnych rodzajów mam płytek tu i jeszcze tam stoją. To jest jakiś klej do płytek, nie wiem, czy to się nadaje. Tutaj stoi cement, kupiliśmy. No te materiały sobie trzymam tutaj. Tutaj w ogóle planuję zrobić sobie jacuzzi. Już oglądałem wanny i będzie zachęcająco, żeby tutaj dla gości, którzy chcą sobie skorzystać z ciepłej takiej kąpieli, albo zrobimy opcjonalnie, opcjonalnie to jeszcze myślę, żeby te jacuzzi było, które jest, będzie tutaj, ten, no, takie z solą, albo jakieś takie, nie wiem, z płatkami róży, czy, czy, czy czegoś tam. Zobaczcie dalej na materiały. No drzwi, białe drzwi, jakieś płyty, to na sufit.
No i tu już mi robi. Były, był akces, było wejście do dwóch kibelków na zewnątrz, publicznych, a teraz jeden będzie nie, niepubliczny. No. Pokój musieliśmy ogarnąć trochę. Podłoga już naprawiona. Trochę tutaj będzie syf. Pan robi, no to dosyć idzie, do, dosyć idzie mu zgrabnie. No i, i tutaj będzie inny zlew. No na razie jest tak, zobaczcie, na razie jest tak. Szyba wyjęta, dziura wykopana, przejście jest, tutaj była ściana przecież normalnie. Jeszcze Marek się patrzy. A kolega robi cement tutaj. Na zewnątrz przez okno, no to było blis-, blisko. Szambo wykopane. No to ja też sobie wyjdę tędy. To ja też sobie tędy wyjdę. Tu mi po prostu, wiecie co? Śmierdzi mi kurczę szambem. Wycieka mi szambem, więc to szambo cementowe. Ta pokrywa jest niestety na, na zawsze. No to kopią nowe szambo obok tego, które będzie na przełożenie, żeby, żeby wyczyścić depozyt, przełożyć tam. No i tak to będzie. No. Myślę, że to będzie dobry pomysł. A kuchnia jest tam. A restauracja tam.
Mo mi sugod jud, murag wala pero supot-supot ra ba ang kuan ano? Kay amo ah. Mana man mi amo.
Jestem. Znaczy mówię, że jestem, bo wo-, słyszę, że woła mnie <laughs> Lalin. Woła mnie Lalin. To idę. Pewnie na śniadanko mnie woła. No. A z tym właśnie, no to za chwilę jak on będzie miał obiad albo po obiedzie, jakoś tak podjedziemy po materiały. Kupię mu te plastikowe rzeczy, żeby już się nie martwić. Wiertła jeszcze jakieś potrzebuję. Robota idzie, widzicie, nie? Idzie pomalutku, ale idzie. No a śniadanko to widzicie, co jest. No Lalin sobie nie, ona nie zna się, że ten chleb to jest, nie tak się robi. To jest polski chleb.
Powiedziałem jej, że jak chleb już jest taki sobie, to się go robi w jajku. <laughs> To podgrzewa się i się smaży. No to podgrzała chleb i <laughs> zrobiła jajko, ale osobno. A mi chodziło o to, żeby było maczane w jajku. No ale dobrze. Się nie zna. To nie będę mówił. Bardzo dobre jedzonko, ładnie to wygląda. Nice. Very nice, like Polish. Prawie że po polsku.
Okay.
No, się cieszy. Ale takie też jest dobre. Wcale się okazuje, ten chleb nie jest taki, taki stary. No to zajadamy. I jeszcze jest fasolka po bretońsku, taka, taka angielska. To zajadamy.
Nie.
Trochę trzeba zadbać o wygląd wejścia samego.
Ah, kani kani. Pilay ha kada ko diri sa butang. Itarong sa ang kuan be, itarong sa. Ay, patungan.
No, żeby było ładnie przy stawiku. Bardzo dobrze.
Tubig butangan mo.
Nie ma taczki.
Tingala lang kami ginabisbisan nimo pero musbis gyapon.
No, dzisiaj mamy taki dzień trochę organizacyjny. A co robi ty mała Joy?
Kahoy na lang iya ha. Wala, what's that? Wala, Joy.
Joy się bawi. Ale tu kazałem Milonie, bo kwiat dostaje jakiejś infekcji czy coś tam. No kazałem mi to po prostu przemyć szmatką, to białe pozbierać, wymyć. To tak jakby przemyć trochę ranę. I może pokażę to w tym, w sklepie ogrodniczym i mi poradzą, co to jest, jak to spryskać, żeby kwiata nie zniszczyć. A kwiatek jest bardzo ciekawy. No zobaczcie, no kwiaty są w ogóle, okazy są Super. Ja sobie wejdę, to wam pokażę do środka. Ale zanim wejdę... A,
Uy, ginang labod.
zacznę stąd.
Ah, nindot gid man kayo.
Tutaj to mam taką romantyczną ławeczkę, chociaż miejsce takie mało romantyczne i na słońcu. Ale o, pod werandą. No to rośnie jakiś, nie wiem. Potem to. Te wielkolistne mi się podobają. One mają grube liście, soczyste są. Są bardzo fajne kwiaty. No i tu. To nie wiem, nie wiem. Ja to z tych, z tych kwiatów to tylko słyszałem nazwy takie jak fikus, filodendron. Coś takiego. Zobaczcie. A tutaj, kto zgadnie, co to jest? No ja już chyba wiem, co to jest. Koperek prawdopodobnie. No kwiaty trzeba spryskać czymś chyba, nie? Rosną, rosną. To są bardzo duże kwiaty. Nie wiadomo jak. Teraz będzie Marek, nie dotykaj tego. To jest ciekawy też. Bardzo ciekawy. No tyle tych łodyżek w środku.
Kani kuti oh. Mo ni mahal oh.
Oh.
Kay nag flower hunting ko sa una no, mga plastic, basta mga plastic og dahon mo ni mahal.
A to jest to, co Milona myje teraz.
Basta dagko ganahan ako.
Kana pod.
Mga dagko kani.
Basta plastic ang dahon. Mga plastic kay ngani.
No już jest mniej.
Kani oh.
Mahal kay na oy, tag fifteen mil, fifteen thousand, twenty thousand.
Ara day oh.
Kana mga dagko na kayo.
To podobno rośnie duże. No to poczekamy.
Kay ginapalit man sa una ni Ma'am
Na razie jest malutkie.
Kana lagi bisag fern basta motubo lang sa kahoy ba mga wild fern apa dito lagi? five hundred ang wild fern.
Pero na dyan.
Coś takiego. Coś takiego. <laughs>
Colorful na kayo.
No.
Sorry. Ay na.
No jak widać, praca tutaj nam wrze. Sobie coś tam robimy zawsze. Pomalutku, pomalutku, aby było ładniej. Lalin myje liście i niektórym kwiatom i myje donice. Bo brudne. Przenosili, przenieśliśmy niektóre kwiaty z innego miejsca i te donice są brudne. O, ręcznie myję. A
Ang kana po sa ibabaw o, limpyuhin niya nang kuan kay hugaw kay tan-aw.
tam jeszcze rośnie fajny kwiatek.
I tu. Ten jest ciekawy. Jak woda, to she want to help already, automatic, automatic. <laughs> A co to jest to? Nie wiadomo.
Dobra?
Dobra, dobra.
Take two.
Leci szan, szan. Leci jedno dziecko. Idzie kolejne dziecko. Dzieci się schodzą. Tam gdzie dorośli, a tu się chowa jedna.
Sani? Panguha og mga laya siya panguha.
A tam kolejny jest. Idzie, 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 idzie.
Kuha ko. Ali, sing sing. Asa ka?
Sige, mo siya na dili na ko tinuod ka.
Shang, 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 guba. Shang, shang. You guba this. You pushing the battle.
Igtan man ta na ko na ba?
Niech oni sobie w tym ogródku grzebią i grzebią. Lalin coś tutaj w ogóle szykuje też. A tu pani asystent. Hi, asystent, kamusta. Pani asystentka. No a Lalin tutaj robi jakiś bonsai palemkę. Nie martwcie się, że to woda z kranu. U nas woda z kranu to jest górska woda. Ale co wam chciałem powiedzieć, pochwalę się wam, jak mi idzie fajnie z akwarium. Normalnie już mam tydzień praktycznie i zobaczcie. Normalnie zobaczcie, jak czyściutko. Mam nadzieję, że ta woda... No szyba trochę brudna. Co nie widać, że jest piach, widać, że jest ziemia. Dużo dałem tej ziemi i piachu. Piachu jeszcze dosypię trochę, żeby się mniej muliło. A w środku to tak, jak, jak w tym, jak w Jumanji, jak kurczę w, w King Konga mogliby tu kręcić normalnie. Tropikalna wyspa. Może być, co nie, kochani? Jak tam mi to akwarium wyszło, wyszło?
Się odbijają góry. Śmieję się, bo ładny mam widok, po prostu wszystko się odbija, odbijają się góry, odbija się no, okolica w szybie jak w lusterku. Zbierają kamienie. Dzisiaj też mamy trochę zajęty dzień. Po tych całych ogrodowych sprawach. After we peel the garden and we plant flowers. No trochę zobaczyliśmy, jak, jak ten, jak pracownicy, masony working, jak ten, jak, jak się posuwa renowacja, toalety tam na dole w pokoju. Pojechaliśmy do miasta, bo musimy kupić te lampy, lampy. No i taka odskocznia. W ogóle mgła taka przyszła, przyjechali klienci, a my z Ladin wyjazd do miasta. When the customer come, no i do McDonalda przyjechaliśmy.
Ay, oh, yeah.
Bo w Maku jesteśmy, zobaczcie. Jest Daniel. Daniel, what is that restaurant name? What that?
What name of McDo?
McDo.
Louder.
McDo.
McDo. To jest McDonald's.
McDonald's.
It's McDo.
I siedzimy sobie na, na drugim piętrze. W ogóle zaskoczenie dla niej, surprise for us, bo no McDonald's jest dwupiętrowy, there are two stores.
Yeah.
Yeah. I siedzimy sobie na dole. Siedzimy na dole, tam ścisk taki i pytałem się, zapytałem się w końcu ten obsługi, czy możemy, może by tak udostępnili u góry, czy możemy wejść. No to o, zapytał się kelner tej, pani menadżer, czy możemy. No pozwoliła, że możemy. Wchodzimy tu, a tutaj już <laughs> siedzą dwa stoliki, ludzi siedzą, już znajomi chyba jacyś. Myśleliśmy, że będziemy pierwsi. No a zablokowane normalnie wejście. We thought we are, we are only the one first. No.
But have many.
Ale dobrze, że nam pozwoliła też, a nie tylko im, a nam nie. To by było chamstwo. A tutaj okej. Good that she allowed us. No, maybe they also ask.
Yeah.
Może to po prostu ludzie, którzy się pytają.
Look at the wi- the ano, blue.
No. I to jest dobre na minę. To jest taki, taki obłok. Chodź tutaj, Daniel, główkę, daj tutaj, chodź. Tutaj in, in center. Dobre zdjęcie na miniaturkę. Profile picture, to Bahan. McDonald's. A McDonaldzik jest fajny. Pokażę wam tutaj na górze. Restauracja wygląda tak, jak za mną. Dosyć duża sala jest. A przy stacji benzynowej, przy drodze głównej, no oczywiście McDonald's to po parkingu można stwierdzić, że nie ma tutaj w ogóle klientów, ale są. Uwierzcie mi, są klienci.
A, pani nam przynosi, no i super. Han, właśnie nam przynieśli nasze jedzenie.
This spoon.
To może tak. To wszystko kosztowało osiemset dziewięćdziesiąt pesos, osiemset dziewięćdziesiąt, chyba Han. No mamy tutaj napoje, lody mamy, kawa jest nawet dla mnie i tu jeszcze ma kafę. A, y, są frytki, dwa hamburgery, kurczaki, apple pie, spaghetti. No wszystko, wszystko. Pierdoły po prostu, pierdoły, no i wyszło na polskie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. No, no to jemy. Myślę, że coś zostanie na pewno. Zawieziemy Szanszang i tej, i Joy. Daniel Niejadek podkrada lody. Koniec jedzenia. Jedziemy do domu. Jeszcze zostało jedzonko dla Szanszang i dla mi Joy. Zostały dwa hamburgery, został chicken, kurczak i frytki zostały. No to zabieramy w takim razie do tego. Góry. Ale weźmiemy, poprosimy o torebkę. No i co, synek, come on. Drive. And go faster. Wow, you too fast. Daniel się przymierza do nowych zabawek. Rowery na, na te, na pedała. Okej, mam. Pani okej. No jak okej, to okej w takim razie. Four seven? Olagi. Przy okazji, jak tu już jesteśmy w tym, tym, kupujemy tą pralkę. dziesięć kilo. Przyda się, no bo już zapłacone pięć tysięcy pięćset pesos. Kosztowała pralka. No my teraz będziemy pomału wracać do domu. Dziękujemy, kochani, za bycie z nami dzisiaj. Cały dzień spędziliśmy wspólnie. Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o subskrybowanie, o lajkowanie. No i oglądajcie jutrzejszy odcinek. Będzie fajnie, ciągle jesteśmy w górach, w naszym resorcie. Urządzamy go, troszeczkę remontujemy. No śledźcie nasze losy. No i tak przechodzimy, kochani, do kolejnego dnia. No ale na ten odcinek, kochani, zapraszam już Was, no, w przyszłym, w przyszłym film, na, na przyszłym filmie. Także oglądajcie nas, bo odcinek szykuje się naprawdę ciekawie.